Nie wiem, brakuje słowa mi w tej chwili.
Łaska to jest jakiś dar od kogoś, tak? No jeśli nagrywacie to do telewizji katolickiej, no to na pewno chodzi o łaskę od Boga.
Jesteśmy nad przepaścią, czyli nic nam się w życiu nie udaje albo coś takiego. No to jest tak jakby łaska Panu z nieba, nie? Do jakiegoś oświecenia dostajemy.
Pan Bóg chce nas, kocha nas wszystkich, chce nas zbawić, chce, byśmy byli mieszkańcami nieba, więc daje nam ten prezent, który przychodzi do nas z góry, by nas wspomóc, wesprzeć w tej pielgrzymce do domu Ojca, byśmy tam z Nim żyli na wieki, bo sami nie jesteśmy w stanie się zbawić i dlatego nam daje taki prezent.
Możemy również ten dar my ofiarować komuś, tą taką łaskę, taką dobroci, no taki, taki dar.
To jest jakiś dar? Tak, to takie z mi- dar z miłości. O.
Trzeba komuś zawierzyć, żeby ta druga osoba była yy, pewna tej pierwszej. No i o to chodzi chyba o wierność. Wierność. O, wierny jest na przykład pies, z tego co wszyscy mówią, że zostaje na przykład z panem do końca życia.
Jedziesz.
Co, co mogę powiedzieć na ten temat? No nie wiem, <laughs> nie wiem.
Ślub, małżeństwo, wierność.
Nie wiem, trudno powiedzieć.
Wierność łasce to też liczyć na tę łaskę w każdej chwili, że Pan Bóg nam pomoże, jeżeli my no, to minimum wykonamy, czyli chociażby będziemy mieli wolę nastawioną ku dobremu, nie będziemy chcieli zasmucać Ducha Świętego, jak to mówi apostoł.
To jest dochowanie słowa, dochowanie przysięgi, dochowanie miłości, yy, dochowanie obietnic, trwanie przy sobie, yy, wzajemna odpowiedzialność za siebie. To jest wierność.
Codziennie rano wstaję, patrzę, jest żona, jest, jest fajnie. Kładę się, jest żona, też jest fajnie i to jest fajne. W małych drobiazgach, codzienna ta wierność jest najważniejsza, bo jeżeli w małych drobiazgach będziemy nie bardzo, no to cóż potem o wielkim patriotyzmie.
No i jest to po prostu taka miłość, w której możemy się poświęcić dla kraju. No, w jaki sposób? Na przykład obchodząc Właśnie święta narodowe, nie wstydząc się tego, kim jesteśmy i mówić ojczystym językiem, nie bezcześcić go.
obchodząc święta narodowe.
Wierność. Oj, wierność to jest Ale zależy, <laughs> zależy, zależy w jakim kontekście. Kurczę, trudne to jest, <laughs> powiem.
Czuję się jakąś więź, z, no w naszym przypadku z, z wszystkimi ludźmi, którzy urodzili się w Polsce albo czują się Polakami.
No Polak to jest Polak.
Ka- katolik? Inną, inną, mm, inna kultura.
Polskość, wiara w naszą ojczyznę. W to, że na pewno będzie lepiej, że będzie łatwiej.
Patriotyzm jest miłością ojczyzny, miłością korzeni, miłością tożsamości, yy, służeniem też ojczyźnie, pracą, tworzeniem domu.
Polacy to jesteśmy my po prostu, my jesteśmy tacy, tacy jesteśmy. Natomiast moim zdaniem, to co Pani wspomniała na temat patriotyzmu, to jest nasz dzień codzienny. Jeżeli będziemy codziennie myśleli o swojej Polsce tak naprawdę uczciwie, po ludzku, dobrze, to będzie dobrze.